W poprzednim odcinku na moim kanale uczyliśmy się wspólnie, jak wyliczyć swoje zapotrzebowanie kaloryczne, także jeżeli masz z tym kłopot, odsyłam Cię do poprzedniego filmu, a dzisiaj wspólnie na Waszych konkretnych przykładach będziemy dobierać sobie współczynnik aktywności PAL, bo jest to chyba najtrudniejszy element w tym wyliczeniu zapotrzebowania kalorycznego. I tutaj ciekawostka, większość z nas przecenia ilość kalorii, którą spalamy. Przeceniamy swoją aktywność, przeceniamy swój współczynnik PAL, a od tego, czy dobrze dobierzemy ten współczynnik PAL, będzie zależało to, czy dobrze wyliczymy swoje zapotrzebowanie kaloryczne. I często zdarza się, że ktoś mówi: jestem na deficycie, jem mniej niż wynosi moja całkowita przemiana materii, a nie chudnę. No i tu prawdopodobnie problem tkwi właśnie w tym, że przeceniliśmy swoją aktywność i wydaje nam się, że na naszych treningach spalamy dużo więcej kalorii niż ma to miejsce w rzeczywistości, także bierzemy się za Wasze konkretne przykłady. Przykład pierwszy. Praca jako kelnerka 4 dni w tygodniu, bieganie 3 razy w tygodniu, średnia kroków 19 tysięcy. Tutaj na pewno ma znaczenie też to, jak wyglądają te treningi biegowe, ale zakładając, że nie są to wysiłki ekstremalne, a raczej takie bieganie rekreacyjne, powiedzmy do 10 km. Tutaj współczynnik PAL ustawiłabym na poziomie 1,6, czyli właśnie taką średnią aktywność fizyczną, no bo owszem, mamy tych kroków sporo, jest to duża aktywność i ta praca jest umiarkowanie fizyczna, no bo jako kelnerka bardzo dużo chodzisz, no ale nie dźwigasz ciężarów, nie jest to na przykład praca na budowie, praca magazyniera, więc w ten sposób to oceniam. No i ta ilość treningów jest właśnie taka umiarkowana, są to 3 treningi, no i zakładam właśnie, że nie są to treningi ekstremalne, tylko właśnie, nie wiem, biegi 3, 5, 7 kilometrów, więc stąd właśnie taki wybór aktywności współczynnika 1,6, ale oczywiście jeżeli okazałoby się, że biegasz dużo więcej albo na przykład nie jesteś jeszcze na tyle wytrenowana i na takich treningach biegowych spalasz naprawdę bardzo dużo kalorii, no to tutaj mogłabyś się pokusić o ten współczynnik nawet 1,7. Ja bezpiecznie przyjęłabym 1,6 i obserwowała po prostu, jak zachowuje się Twoja masa ciała na właśnie takiej wartości. Przykład drugi. Praca siedząca, 4 treningi siłowe w tygodniu, w okresie letnim 3 razy w tygodniu bieganie. Kroki latem powyżej 10 tysięcy, zimą 8 tysięcy. Więc zakładając, że latem biegasz 3 razy w tygodniu i trenujesz 4 razy w tygodniu siłowo, no to tych treningów wychodzi aż 7, więc jest to duża ilość treningów. Ilość kroków jest powiedzmy taka umiarkowana, no ale jednak większość dnia siedzisz, więc tutaj ustawiłabym ten współczynnik aktywności fizycznej na 1,6, no bo właśnie 8 godzin w ciągu dnia, czyli tą główną część dnia jednak siedzisz i ta aktywność jest praktycznie zerowa, nadrabiasz oczywiście tymi treningami i to jest super, no ale na przykład zimą, kiedy już odpada Ci to bieganie i wtedy też kroków jest dużo mniej, no to tutaj już współczynnik aktywności myślę, że w okolicach 1,4, 1,5. Przykład trzeci. 3 do 6 tysięcy kroków, praca siedząca, 3 treningi siłowe i 2 treningi crossfit. Moim zdaniem odpowiedni współczynnik to 1,5. Ilość treningów jest fajna, ale poza tym nie ma żadnej aktywności, o czym świadczy forma pracy i ilość kroków, więc treningi po prostu są tutaj takim obowiązkiem, aby utrzymać zdrowie. Jeżeli treningi siłowe są raczej spokojne, bez takich ciężkich wielostawów, bez bardzo ciężkiego dźwigania, to nawet można tutaj się pokusić o współczynnik aktywności PAL na poziomie 1,4. No ale tutaj, tak jak powiedziałam na początku, myślę, że póki co możesz bezpiecznie założyć 1,5, wyliczyć swoje zapotrzebowanie kaloryczne i zobaczyć, jak na takich kaloriach zachowuje się Twój organizm. Przykład czwarty. Studentka AWF, minimum 30 tysięcy kroków dziennie, 3 razy siłownia, 6 razy bieganie plus rower, pływanie. Tutaj aktywność jest naprawdę bardzo duża, bo mamy ponad 9 jednostek treningowych tygodniowo. Myślę, że spokojnie możemy założyć tutaj PAL na poziomie 1,8, może nawet 1,9, jeżeli te treningi są bardzo intensywne. No bo też nie wiem, jak długo trwają takie treningi i tak dalej, no ale ta ilość kroków świadczy o tym, że na pewno tego ruchu w ciągu dnia jest dużo. No jeżeli ta średnia utrzymuje się rzeczywiście przez cały tydzień, no to tutaj gdzieś tam zakrawamy już o takie zawodowstwo praktycznie, więc tutaj no myślę, że to 1,8, 1,9 to jest taka racjonalna ilość. Wylicz sobie, zobacz, jak się czujesz na takich kaloriach, no i w razie czego od tego momentu modyfikuj. Przykład piąty. Treningi 3 razy w tygodniu, 10 tysięcy kroków, praca matki, czyli stojąco-siedząca. Tutaj śmiało możemy uznać to za taką średnią aktywność i przyjąć PAL na poziomie 1,4, 1,5, bliżej tej wyższej granicy, choć dużo zależy od intensywności treningów. No bo wiadomo, trening treningowi nierówny, jeżeli ktoś, nie wiem, trenuje elementy jogi, jest to jeszcze taki spokojny poziom, nie mocno zaawansowany, więc zupełnie inaczej będzie to wyglądało w takim przypadku, zupełnie inaczej, jeżeli to będą bardzo intensywne takie treningi interwałowe, więc tutaj musiałabyś też sama sobie to zweryfikować, no ale ja uznałabym, że to jest właśnie 1,4, 1,5, no bo pamiętajcie, że my też myślę, że mamy troszkę spaczone patrzenie na tą aktywność fizyczną i mamy coś takiego w głowie, że jeżeli ktoś trenuje 5 razy w tygodniu, to on jest sportowcem, że on jest super aktywny. No ale większość z nas przez większość doby aktualnie siedzi. I to nijak ma się do na przykład naszych dziadków czy pradziadków, którzy załóżmy całe dnie po 12-14 godzin pracowali fizycznie w fabrykach, na polu i tak dalej. No dla nich trening 3 czy 4 razy w tygodniu dodatkowo to byłby hardcore. Ale dla nas jakby ten trening, jeżeli my mamy pracę biurową, to naszym obowiązkiem jest po tej pracy biurowej iść i zrobić trening, poruszać się.
Więc myślę, że musimy trochę przestawić to nasze patrzenie na aktywność fizyczną i nie zakładać, że ktoś, kto trenuje 3 czy 5 razy w tygodniu, jest osobą aktywną fizycznie, bo być może on tym treningiem jest w stanie tylko nadrobić jakby straty, które wyrządziła mu praca biurowa. Dlatego właśnie tutaj tak ostrożnie zakładam te współczynniki PAL. Przykład szósty. Bieganie za bąbelkiem cały dzień. <laughs> Pozdrawiam wszystkie mamy, bo jakoś bardzo dużo mam się tutaj zgłosiło. Pozdrawiam Was serdecznie i Wasze bąbelki. Więc bieganie za bąbelkiem cały dzień, 6 do 8 tysięcy kroków, 0 treningów. No to tutaj też mamy takie klasyczne 1,3, 1,4, bliżej tej niższej granicy, no bo treningów jest brak, ale praca, jakby nie patrzeć, jest częściowo fizyczna. No myślę, że tutaj bezpiecznie jakbyś sobie założyła właśnie w okolicach tego 1,3 i zobaczysz, jak się będziesz czuła. Może być tak, że no rzeczywiście za tym bąbelkiem bardzo dużo biegasz, w sensie może nie przekłada się to na ilość kroków, no ale jest jakieś podnoszenie, mnóstwo takich zabaw, gdzie rzeczywiście jesteś praktycznie cały czas aktywna, więc tutaj jakby można iść na tą wyższą granicę, no ale jeżeli masz taki problem, że starasz się schudnąć, a na przykład ta masa ciała Ci nie spada, no to raczej założyłabym, że to jest ta niższa aktywność, czyli okolice 1,3. Przykład siódmy. Treningi sporadycznie i nieregularnie. Praca siedząca, kroków około 4000. Tutaj skłaniam się w stronę PAL na poziomie 1,3, ale jeżeli planowałabyś redukcję, to może się okazać, że nawet nieco niżej trzeba ustalać poziom tych kalorii na deficycie, no bo tutaj tak naprawdę praktycznie w żaden sposób tych kalorii nie spalasz, poza tym, że no oczywiście bije Twoje serce, ruszają się Twoje gałki oczne, ale tego ruchu jest zdecydowanie za mało. No ilość kroków 4000 jest naprawdę niebezpieczna. Nie chcę Was, wiecie, tym filmem straszyć i się wymądrzeć, bo oczywiście rozumiem, że każdy z nas ma zupełnie inne życie i nie każdy jest po prostu w stanie bardzo dużo chodzić w ciągu dnia, ale no miejcie na uwadze to, że siedzący tryb życia jest dla nas niestety bardzo, bardzo niebezpieczny. No i jeżeli czujesz, że masz w swoim życiu przestrzeń na to, żeby się więcej poruszać, to naprawdę to jest najlepsza inwestycja, jaką teraz możesz zrobić, czyli zainwestować w siebie i w swoje zdrowie. Nie wiem, ile masz lat, pewnie jesteś osobą młodą, no ale jeżeli będziesz miała 35 lat, 40 i wciąż to się będzie utrzymywać, no to niestety no, będziesz się po prostu czuć coraz gorzej niestety. Więc tutaj już nawet abstrahując od odchudzania czy tycia, to po prostu taka kwestia zdrowotna, żeby jednak starać się być w miarę możliwości aktywnym. Przykład ósmy. Nie trenuję siłowo, ale pracuję fizycznie w gospodarstwie. Kroki 20 do 25 tysięcy kroków. No to tutaj mamy pracę fizyczną, brak dodatkowej aktywności. Śmiało można ustalać okolice 1,6, no bo też taką ilość ustawiłam dla siebie, gdzie ja nie pracuję fizycznie, no ale znów dużo mam treningów, a tutaj się to równoważy. No jakby praca jest typowo fizyczna i wiecie, dużo więcej jesteśmy w stanie spalić pracą fizyczną, kiedy to jest 8 godzin ciągłego ruchu, niż nawet bardzo mocnym treningiem, który będzie trwał 1,5 godziny. Więc tutaj zdecydowanie myślę, że 1,6 śmiało możesz założyć, nawet jeżeli tych treningów nie ma. Przykład dziewiąty. Około 8000 kroków, 4 razy trening siłowy, 2 razy boks, praca siedząca. Podobnie jak u mnie, ja mam wprawdzie raczej 3 razy trening siłowy, za to więcej kroków, ale myślę, że też spokojnie możesz założyć 1,6 i to powinna być taka w miarę odpowiednia ilość. Przykład dziesiąty. Praca przy komputerze, 5000 kroków, 3 razy trening siłowy. Ponownie proponowałabym tutaj PAL na poziomie 1,4, no bo tym treningiem siłowym, tak jak mówiłam, właściwie tylko łatasz te dziury, które wyrządziła Ci praca biurowa, praca przy komputerze, więc no tutaj właśnie niestety nie stajesz się osobą aktywną fizycznie przez to, że trenujesz, chociaż oczywiście cudownie, że trenujesz, no ale właśnie, tak jak mówię, bardziej wyrównujesz to, że przez te 8 czy 10 godzin siedzisz jednak na tyłku. Więc tutaj myślę, że 1,4 to jest odpowiednia ilość. Przykład 11. 13 tysięcy kroków, praca siedząca, brak treningów, tylko lekkie prace w domu. Tutaj podobna sytuacja, wprawdzie ilość kroków jest naprawdę fajna, ale to właśnie taka zdrowa norma, do której powinniśmy dążyć, więc 1,4 to myślę, że jest w porządku. Zobacz, właśnie wylicz sobie na tej podstawie, zobacz, jak będziesz się czuła na takich kaloriach, albo czuł, <laughs> sorry, bo nie wiem, kto pisał te odpowiedzi, więc tutaj no myślę, że 1,4 to jest w porządku ilość. Przykład 12. Praca na budowie 8 godzin ciężko, zazwyczaj, rozbiórki itd. Średnia 16 tysięcy kroków, 4 treningi siłowe po 2 godziny minimum. Więc po pierwsze bardzo Cię podziwiam, nie wiem, jak dajesz radę i mam nadzieję, że mimo wszystko jesteś w stanie znaleźć czas na regenerację, bo to jest bardzo dużo, bardzo dużo robisz i bardzo Cię podziwiam. Tutaj PAL spokojnie można zakładać w okolicach 1,8, 1,9, no bo właśnie przez 8 godzin masz ciężką pracę fizyczną i to naprawdę ciężką, właśnie nie tylko chodzenie, ale też dźwiganie i tak dalej, więc no praktycznie trening siłowy i potem jeszcze robisz trening siłowy. Tych kroków też jest bardzo dużo, więc tutaj też to już zakrawa o takie zawodowstwo, nawet jeżeli właśnie tych treningów nie jest na tyle dużo, no to Twoja praca praktycznie cała jest treningiem. Okej, myślę, że wystarczy. Zgłosiło się ponad 100 osób, miałam ponad 100 przykładów i starałam się wybrać takie w miarę różnorodne, żeby pokazać Wam właśnie, no, że czasami dokładnie ten sam współczynnik podaję dla dwóch różnych osób, no bo właśnie te różne okoliczności się zmieniają. No i właśnie, no nie chciałam jakby powielać za wielu, więc tutaj te 12 przykładów myślę, że jest takich różnorodnych i że to pomoże Wam po prostu pod Wasz przykład już konkretnie podstawić współczynnik aktywności PAL. Wiem, że ten film może być troszkę kontrowersyjny, w sensie kontrowersyjne może być to, że ten sam współczynnik aktywności, na przykład tutaj 1,4 chyba pojawiało się najczęściej, podawałam dla skrajnie różnych przypadków, czyli jedna osoba na przykład trenowała 5 razy w tygodniu, a druga w ogóle nie trenowała i miała ten sam współczynnik aktywności. No ale właśnie, tak jak Wam mówiłam, bardzo różne czynniki na to wpływają. Bardzo duże znaczenie ma to przede wszystkim, jak pracujemy, no bo musicie wziąć pod uwagę to, że ta praca trwa około 8 godzin, no więc nie zawsze treningiem godzinnym czy dwugodzinnym jesteśmy w stanie to nadrobić. No i pamiętajcie, że te wzory, które podałam w poprzednim filmie, że ten współczynnik PAL, który tutaj omawiamy, to jest tylko punkt wyjścia. To nie jest wyrocznia, to nie jest coś, co jest w 100% pewne, to jest dla nas taki punkt wyjścia, żebyśmy wiedzieli, z którego miejsca zacząć i na tej podstawie dopiero obserwowali nasz organizm, obserwowali naszą wagę, obserwowali nasze wymiary i na tej podstawie po prostu dokonywali modyfikacji. Przyjmijcie dane założenia, które mam nadzieję, że Wam się wyklarowały mniej więcej po tym poprzednim filmie i po tym aktualnym. Pozostańcie na takich ilościach przez miesiąc i zróbcie sobie pomiary właśnie po miesiącu, czy pomiary wagi, zdjęcia i tak dalej. Notujcie też, jak się czujecie na danych kaloriach. No i w zależności od tego, jak zachowa się Wasz organizm, modyfikujcie tą ilość. Czyli jeżeli Waszym celem jest chudnięcie, a nie chudniecie, to znaczy, że przeceniliście troszkę swoją aktywność fizyczną i to znaczy, że musicie przyjąć, no, że spalacie po prostu troszkę mniej kalorii. Jeżeli chcecie tyć, a nie tyjecie, no to być może tych kalorii jecie troszkę mniej, bo założyliście, że ruszacie się mniej niż ma to miejsce w rzeczywistości. Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny, że właśnie te konkretne przykłady pozwolą Wam rozwiać wiele wątpliwości. Jeżeli chcecie podyskutować, to zapraszam oczywiście w sekcję komentarzy, chętnie Wam odpowiem i też postaram się rozwiązać Wasze problemy, jeżeli macie wciąż właśnie jakąś zagwozdkę z tym współczynnikiem aktywności PAL. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję i trzymam za Was kciuki. Do zobaczenia.